Za chwilę się będziemy. Dobrze, dobrze, jak położycie, to nie ruszajcie, tak?
No i
Dobra, to jest dla ciebie, tak? Proszę.
Jezu!
A każdy z Was na tej karteczce będzie miał umieszczoną nazwę tego, co na Waszym zdjęciu się znajduje. Puścimy sobie w kółku, tak żebyście po prostu zobaczyli, jak to działa. Zapalisz? Zobaczymy, czy Ciebie widać.
Tak widać.
No właśnie, to jest...
Normalnie.
Mogę na na momencik?
Ale jak ja zapalę silne światło, to też proponuję, żebyście sami sobie pomachali ręką do siebie, tak? Sprawdźcie, że po prostu widać tą rękę, nie?
Widać pana do góry nogami.
No właśnie, tak?
Ale fajnie! A dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry! A ja pana przestrzeliłem! Moje nie działa!
I to miałem moją własną
Ale swoje. Ciekawe, czy mój będzie działał. Tylko myjemy zwariowała! No ładnie. O co chodzi?
Telefonem.